Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus odpowiedział uczniom przypowieść: czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy dopiero w pełni wykształcony będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól, że usunę drzazgę, która jest w twoim oku, podczas gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Czy chcecie ofiarować się Bogu, aby znosić wszystkie cierpienia, które On zechce na was zesłać, jako zadośćuczynienie za grzechy, którym jest obrażany, oraz jako wyproszenie nawrócenia grzeszników? Tak, chcemy. A więc będziecie musieli wiele wycierpieć, ale łaska Boża będzie waszą pociechą. Wymawiając te ostatnie słowa, łaska Boża będzie waszą pociechą, rozchyliła po raz pierwszy dłonie, przekazując nam światło, bardzo intensywne, jakby odblask wychodzący z jej dłoni, które przenikając przez nasze piersi do najgłębszych zakątków duszy, spowodowało, że widzieliśmy siebie w Bogu, który był tym światłem, wyraźniej niż w najlepszym z luster. Wtedy pod wpływem jakiegoś wewnętrznego impulsu, również nam przekazanego, padliśmy na kolana i powtarzaliśmy z głębi duszy: O Przenajświętsza Trójco, uwielbiam Cię. Boże mój, Boże mój, kocham Cię w Przenajświętszym Sakramencie. To jest niezwykły dialog, który został zapamiętany, a potem zapisany przez pastuszków, którym objawiła się Matka Boża 13 maja 1917 roku. Pierwszy przekaz. Często jest tak, że pamięta się pierwsze słowo i pamięta się ostatnie słowo. Matki pamiętają pierwsze słowo dziecka, ojciec również, a potem rodzina pamięta ostatnie słowo, które wypowiada się często nad grobem albo przy łożu umierającego. Pierwsze i ostatnie słowa są zapamiętane bardzo mocno.
Czy chcecie ofiarować się Bogu, aby znosić wszystkie cierpienia, które On chce zesłać? Dzisiaj doświadczamy tego zesłania cierpienia w różnych formach. Ale najpierw odkrywamy coś, co jest takie bardzo elementarne, podstawowe, nasze środowisko życia. Popatrzmy, jakie było środowisko życia pastuszków, którzy usłyszeli to orędzie w Cova da Iria. Bardzo proste dzieci, chciałoby się powiedzieć zwyczajne, a w tej prostocie serca niezwykle chłonne na to, co Pan Bóg chce powiedzieć poprzez Matkę Bożą. Dzisiaj również i my chcemy rozpoznać nasze środowisko życia. Naszym środowiskiem życia jest ojczyzna, dom, także ten konkretny dom parafialny tutaj pod wezwaniem Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski. I w tym naszym świecie, tym świecie mikro, w tym naszym świecie, który jest nam bliski, doznajemy nieustannie wielkiego przyspieszenia. Nawet ci, którzy są na zasłużonej emeryturze, pewnie mają wrażenie, jakby ciągle przyspieszali. Do wykonania jest tak wiele zadań, obowiązków, którym często trudno sprostać. I czasami w tym tempie życia gdzieś się gubimy, umyka nam to, co najbardziej istotne. A zatem chcemy najpierw odkryć tę niezwykłą prawdę, że Pan Bóg poprzez Matkę Bożą przychodzi w konkretnym miejscu i w konkretnym czasie. I chce, żebyśmy ten czas wykorzystali, żebyśmy zamienili ten czas na miłość. Może dzisiaj warto zadać sobie pytanie, jak bym wykorzystał czas, gdyby było go w nadmiarze? Gdybym miał w promocji jakieś minuty albo godziny mojego życia. Co bym zrobił? Czy wykorzystałbym ten czas na moje hobby? Może zaplanowałbym podróż życia? Może wreszcie bym się wyspał? Czy są to odpowiedzi chrześcijanina? A gdyby było więcej czasu, czy wykorzystałbym go, aby się bardziej zakorzenić w Ewangelii? Czy wykorzystałbym go, aby bardziej zadomowić się w Kościele? Czy wykorzystałbym ten czas, aby bardziej ofiarować siebie Bogu i innym? Czy może przeczyściłbym uszy mojego serca, aby lepiej i głębiej słyszeć orędzie Ewangelii i to orędzie, które płynie z Fatimy? Warto dzisiaj w kontekście tej Ewangelii, ale przede wszystkim w kontekście orędzia fatimskiego zastanowić się nad trzema słowami: zakorzenienie, zadomowienie, ofiarowanie. W jaki sposób odczytać to w kluczu fatimskim?
Nauka płynąca z pierwszego objawienia to przede wszystkim obraz Maryi, która rozchyla swoje dłonie. Często mamy takie figury, może nawet w domowych ołtarzach albo gdzieś stojące. Maryja, która ma otwarte dłonie. A dzisiaj? Dzisiaj tak wiele dłoni jest zamkniętych. Zamiast otwarcia są zaciśnięte pięści. Ludzie bronią dostępu do swojego życia. Mówią, nie oddam nikomu mojego życia. Jesteśmy tak mocno owładnięci procedurami chroniącymi naszą prywatność. RODO, solidne zamki, alarmy, monitoring. Ktoś powie, to wszystko dla naszego bezpieczeństwa. To prawda. Czy jednak w tym zamknięciu jednak nie poszliśmy za daleko? Czy w chronieniu tej prywatności nie poszliśmy o krok za daleko? Z jednej strony podkreślamy prawo do prywatności, a z drugiej strony tabloidy pławią się w obnażaniu wszelkiego rodzaju pikantnych okoliczności życia polityków, aktorów, celebrytów. Czasami redaktor jest jak pies gończy, który musi na czas upolować konkretną zwierzynę, aby nakarmić odbiorcę sensacją. Część ludzi zamyka się bardzo mocno, a część ludzi zbyt mocno się otwiera, mówiąc, nie mam żadnych barier i granic, aby mówić o sobie byle komu, byle gdzie i byle jak. To pierwszy obraz związany z dłońmi. Czasami są rozchylone dłonie w geście bezradności. Wtedy ludzie, kiedy rozkładają tak dłonie, mówią, nic nie mogę zrobić, nie chcę się zaangażować, bo to i tak nic nie zmieni, co to da, to jest bez sensu. Kiedy nadchodzą jakieś trudności, to ludzie zamiast je pokonywać, rezygnują z ich pokonania. Pojawia się czasami kryzys, depresja, bo brakuje często hartu ducha i silnej woli. Oczywiście depresja jest chorobą, dobrze o tym wiemy, ale czasami możemy sobie zadać pytanie, ile jest we mnie hartu ducha i silnej woli? Popatrzmy na naszych przodków, ile oni musieli wycierpieć, aby pokonać pewnego rodzaju trudności, czasami tracąc grunt pod nogami, tracąc majątek, oparcie w swoich bliskich, bo ktoś ich zamordował albo wywieziono ich nie wiadomo dokąd.
Brakuje hartu ducha i silnej woli. Mówimy niekiedy o ludziach, a on jest taki słabszy. Nie w sensie, że jest chorowity, ale brakuje mu takiej ikry zdecydowania. Ale są te rozchylone dłonie nie w geście bezradności, ale są też rozchylone dłonie w geście zaproszenia. Te otwarte dłonie są troszkę tak jak zaproszenie do nieznanego świata, jak uchylone drzwi do rzeczywistości, która jest ciekawa. Dzisiaj Maryja w tym objawieniu fatimskim otwiera dłonie i zaprasza te małe dzieci do tego, żeby weszły w bardzo ciekawy świat, świat Pana Boga. Maryja dobrze wie, że dzieci są ciekawe, że one potrafią patrzeć na coś otwartymi oczami, że potrafią wejść czasami tam, gdzie dorośli nie wchodzą albo mówią nie wchodź tam, bo tam nie wolno. A Maryja mówi nie, wejdź w ten świat Pana Boga. Ale wcześniej pokazuje, że Bóg chce wejść w świat człowieka z bardzo konkretnym orędziem. I dzisiaj Matka Boża Fatimska zachęca nas, byśmy z ogromną wiarą i zaufaniem weszli w świat Boga. Myślę, że warto. Dzisiaj warto wejść w świat Boga, mimo że świat o Bogu zapomina, albo często mówi się, że Bóg nie jest potrzebny. Pan Bóg jest nam potrzebny. Ale co jeszcze płynie z tego pierwszego orędzia fatimskiego? Maryja ma rozchylone dłonie i przekazuje światło. Święty Jan Paweł II mówił kiedyś, że człowiek nie może się odnaleźć inaczej, jak tylko w odniesieniu do Chrystusa, który jest światłem świata. Myślę, że my często dzisiaj zapominamy o tym. W dobie, kiedy jest tak wiele ciemności, może wokół nas albo i w nas. Chrystus jest światłem na oświecenie pogan i On przypomina nam o tym, że my jako chrześcijanie jesteśmy też światłem świata i solą ziemi. Takimi mamy być. Mamy być światłem. Ale zwróćmy uwagę, że dzisiaj tak wielu ludzi jest trochę tak jak zgaszona latarnia. Oczywiście ta latarnia może być wysoka i widoczna za dnia, ale nie spełnia swojego zadania, kiedy zapada ciemność. Czy jesteś dzisiaj zapaloną latarnią pośród świata, w którym Pan Bóg ciebie postawił? Kiedy człowiek gaśnie jak latarnia? Wtedy najpierw, kiedy ma zgaszone sumienie, kiedy nie potrafi rozróżnić, co dobre, a co złe.
Czasami wielu ludzi żyje dzisiaj z pewnym rozmagnesowanym sumieniem. Ta igła tego kompasu sumienia nie wskazuje na to, co jest istotne, co wartościowe, co dobre. Czasami jest takie zupełne pomieszanie dobra i zła. Pamiętam kiedyś taką historię opowiedzianą przez jednego człowieka, który mówił mi: wiesz co, na cmentarzu niektórzy ludzie powinni mieć na nagrobku napis, który brzmi mniej więcej tak. Tu leży człowiek, który robił rzeczy dobre i złe. Dobre robił źle, a złe robił dobrze. Czasami tak jest. Ludzie z rozmagnesowanym sumieniem, którzy nie mają orientacji, co dobre, a co złe. Jeżeli traktujemy prawdę Bożą jako z jedną z opinii, jeżeli traktujemy rozmaite idee i ideologie, które mogą mieć prawo obywatelstwa w naszych umysłach, to wtedy to światło może przygasać albo całkowicie zgasnąć. Kiedy człowiek nie ma w sobie właściwego rozeznania, co dobre i złe, to w tym momencie rodzi się w nim pycha i arogancja. Czasami jest to roszczeniowość wyrażona w postawie, bo mi się należy. Maryja dzisiaj, rozchylając dłonie i przekazując nam światło, zaprasza nas do domu Jezusa Chrystusa. Światło świata, Chrystus, bez którego nie ma życia, bez którego jest tylko ciemność, a jeżeli jest ciemność, to doskonale wiemy, że można się tam potknąć, rozbić głowę albo czasami zabić. Czasami jest tak, że intensywne światło może człowieka oślepić. Dlatego nigdy nie patrzymy prosto w słońce, ale umiejętnie ustawiamy się do światła, aby w tym świetle widzieć wszystko, to co najbardziej istotne i także pewne szczegóły. Dzisiaj Maryja w orędziu fatimskim mówi nam mocno: nie kryj się przed światłem. Wystaw się na to działanie Bożego promieniowania, Bożej obecności. Nie chowaj się jak Adam w raju, ale pokaż Jezusowi całą swoją osobowość, pokaż to piękno, które jest w Tobie, ale pokaż także Twoje rany i Twój ból, Twoją słabość. Wystaw się na to działanie Bożego światła, bo wtedy Chrystus pomoże Ci się nawrócić, przemienić swoje życie. Popatrzmy, że dzisiaj ludzie żyją czasami zamknięci w swoim świecie i w takiej strefie komfortu. O tej strefie komfortu mówił niedawno papież Franciszek w Indonezji. Apelował do młodych ludzi, ostatnie spotkanie z tej pielgrzymki, żeby wyszli z tej strefy komfortu. Z tej strefy komfortu wyprowadzają nas różne doświadczenia. Czasami utrata pracy, śmierć kogoś bliskiego, choroba. Strefa komfortu się rozpada.
Zapada powoli ciemność i wtedy mówimy: Panie Jezu, Ty jesteś światłem. Maryja to podkreśla. Ona rozchyla dłonie i przekazuje nam światło związane z łaską Bożą, z łaską uświęcającą. I wreszcie myślę, że to bardzo istotne zdanie z pierwszego orędzia. Zdanie wypowiedziane przez dzieci, bardzo dojrzałe, zaskakujące. Widzieliśmy siebie w Bogu, który był tym światłem, wyraźniej niż w najlepszym z luster. Jakże to głębokie i niezwykłe zdanie wypowiedziane przez prostych pastuszków. Dzieci zobaczyły siebie w Bogu. A jak my widzimy siebie? Czasami najprostszy sposób to stanąć przed lustrem. Stajemy przed lustrem i możemy popatrzeć na siebie w różnych perspektywach. Możemy popatrzeć na siebie w tym lustrze jak w bajce i powiedzieć: lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie. I to jest rodzaj narcyzmu. I dzisiaj bardzo wielu ludzi tak staje przed lustrem i mówi: jestem piękny, jestem wyjątkowy, ale nie dlatego, że jestem stworzony na obraz podobieństwo Pana Boga, ale dlatego, że siebie takim czynię. Niektórzy ludzie uważają siebie za wyjątkowych, jakby nie odchodzili sprzed lustra. Pielęgnują narcystyczne wyobrażenie o sobie, nie mogą się rozstać z samym sobą, skoncentrowani są na własnych przeżyciach, doświadczeniach. Wystarczy wejść do internetu, w szeroką przestrzeń tak zwanych mediów społecznościowych, by zobaczyć, jak wielu jest egocentryków, jak wielu ludzi jest łasych na tak zwane lajki, czyli polubienia. Jak trochę człowiek siedzi w mediach, to widzi, ilu jest narcyzów. Inny sposób widzenia siebie to zapytać drugiego człowieka, jak ty mnie widzisz, jak ty mnie postrzegasz. Ale dobrze wiemy, że ludzka opinia na pstrym koniu jeździ, bo jedni mogą wydać dobrą opinię, bo zależy nam na jakimś interesie z nami. Jeszcze inni potrafią być złośliwi, bo powodzi się nam na przykład bardziej niż sąsiadowi albo komuś z rodziny. Czasami jedni są nadmiernie krytyczni, a drudzy nadmiernie pobłażliwi. A zatem przed jakim lustrem stanąć? Pastuszkowie mówią nam, że stań przed lustrem, który jest żywym Bogiem. Pan Bóg przegląda się w tobie i chce zobaczyć w tobie swój obraz i podobieństwo. Widzieliśmy siebie w Bogu, który był tym światłem, wyraźniej niż w najlepszym z luster.
To wyznanie żyje w bardzo pięknej harmonii ze stwierdzeniem świętego Augustyna, który był jednym z największych umysłów w historii Kościoła. Augustyn napisał bardzo dużo, ale napisał też taką sentencję, która kiedyś widniała w naszym seminarium duchownym wiele lat temu. Noverim te, noverim te, noverim me, noverim te. Panie, abym poznał Ciebie i obym poznał siebie w Tobie. Bardzo piękne zdanie, obym poznał siebie, ale najpierw, żebym poznał Ciebie i odkrył Twoją tożsamość, która jest wpisana w miłość, i żebym potem odkrył siebie w tej miłości. I myślę, że to jest wielkie zadanie dzisiaj przed nami, żebyśmy odkryli swoją tożsamość na nowo w Bogu, w Kościele, w tej konkretnej wspólnocie, do której Pan Bóg nas posyła i stawia nas w każdą niedzielę, w tygodniu. Myślę, że to niezwykle ważne. Kiedy zobaczyliśmy siebie w Bogu, padliśmy na kolana i powtarzaliśmy z głębi duszy: O Przenajświętsza Trójco, uwielbiam Cię. Myślę, że to jest przesłanie, które pokazuje nam też piękno i wielkość człowieka. Pastuszkowie, małe dzieci odkryły siebie w Bogu, ale w dowód wdzięczności uznały Boga za swojego Stwórcę, upadły przed Nim. Myślę, że dzisiaj, kiedy wsłuchujemy się w orędzie fatimskie, musimy się po raz kolejny nauczyć zginać kolana. To jest jedna z najtrudniejszych czynności. Ludzie zapominają dzisiaj o zginaniu kolan. Szatan nie ma kolan. Człowiek pokorny ma kolana. I myślę, że dzisiaj, kiedy brakuje nam tak wielu umiejętności, bo wiele rzeczy nas przerasta, nie możemy utracić umiejętności zginania kolan przed Bogiem żywym. To jest kolejna nauka płynąca z fatimskiego orędzia. I wreszcie ostatnia nauka płynąca z tego pierwszego objawienia to ta, że Maryja jest wzorem uwielbienia Boga. Każdego dnia Kościół w wieczornej modlitwie mówi nam słowami Maryi: wielbi dusza moja Pana. My powtarzamy jako kapłani, wielu ludzi świeckich, którzy odmawiają brewiarz, też powtarza tę modlitwę. Ta pieśń miłości wypowiadana po zwiastowaniu Archanioła Gabriela i w momencie nawiedzenia krewnej Elżbiety w Ain Karim. Maryja dzieli się swoją radością. Podzielenie się radością nie przeczy temu, że jesteśmy wzywani do nawrócenia.
Dzisiejsza Ewangelia, niech to będzie puenta naszego rozważania, jest związana z człowiekiem niewidomym. Czy może niewidomy prowadzić niewidomego, czy nie wpadną w dół obydwaj? Myślę, że każde orędzie zatwierdzone przez Kościół, a orędzie fatimskie jest takim wyjątkowym orędziem, jest orędziem, które otwiera oczy i otwiera serca. A zatem chcielibyśmy wyjść z tej świątyni dzisiaj z jeszcze bardziej otwartymi oczami, jeszcze z bardziej otwartym sercem, żebyśmy patrzyli na świat głębiej, w sposób bardziej przenikliwy, żebyśmy patrzyli na świat w jego pięknie, ale także w jego zagrożeniach. Życzmy więc sobie tego, byśmy mieli oczy otwarte i serce otwarte, czujne sumienie i sprawne kolana, byśmy zawsze mogli klęknąć przed Bogiem i powiedzieć: Noverim me, noverim te, abym poznał siebie i abym poznał Ciebie. I byśmy klęknęli przed Bogiem, mówiąc za Maryją: wielbi dusza moja Pana, bo Pan Bóg uczynił i czyni wielkie rzeczy w moim życiu. Amen.